Witajcie po raz drugi, bo miałem inny pomysł na odcinek, ale zmieniłem. Tak pomyślałem sobie teraz. Będzie taki szybki poradnik, krótki, jak wgrać mody do feathera, bo niektórzy mogą nie wiedzieć, nie to, że tu jest taki fajny przycisk. I na co jeszcze warto zwracać uwagę? Zapraszam! Od czego zacząć, żeby wgrywać mody na feathera? Potrzebne nam jest konto Minecraft Premium oraz feather client. Bo inaczej, jak chcesz inaczej wgrywać mody do feathera? No dobra, no. Ważne, nieważne. Dobra. Jak wgrywać mody? W tym przypadku do feathera. Musimy sobie wejść na jakąś stronę, na przykład darmowe mody do Minecrafta. Można na przykład jakiś Minecraft Polska albo z jakichś angielskich CurseForge. Polecam. Dzisiaj się skupimy tylko na modach. Nie plugins, customization, datapacks, tylko mods. I teraz to. Krok kolejny. Nie, to był pierwszy, to było to, drugi. Teraz krok trzeci, bo pierwszy to był, żeby to posiadać, zainstalować. Krok drugi, znaleźć stronę. Krok trzeci, znajdź moda. Tylko jakiego? No może nie takiego. Znaczy, o, wait, waypoints. Wszystko jest oczywiście nie sponsorowane. No i teraz tak. Bierzecie sobie, na przykład w tym przypadku files. Chyba, że chcecie na najnowsze, ale ważne, że patrzycie, jeżeli chcecie wersję, to patrzycie na jakąś wersję i na... Ważne jest, żebyście patrzyli na mod loaders, czyli na load mods. Bo teraz, o, jeżeli wybieracie mody własne, to po wciśnięciu tutaj wszystkie mody, które mają końcówkę myślnik fabric, są na wersję fabric. A te dwa, 1.12, 2, 1.8, 9, które nie, wersje, które nie mają końcówki, są na wersję Forge. To jest właśnie ważne, bo ja właśnie miałem inny pomysł i wgrywałem i nie zadziałało. Nieważne. Dobra. Wracając do Chroma. Na przykład te Waystonesy. Nie możemy NeoForge, bo chyba na nic nie wejdzie. Możemy wziąć Add All Mod Loaders i akurat w tym przypadku są dwa. Możecie sobie właśnie wybrać. Albo Game Versions. Weźmy na 1.24.
Nie, bo tutaj są 1.12.2 Forge. <clears throat> Problem właśnie, bo... Dobra. Aha, nie ma 1.8.9, a jest 1. Spróbujemy. Jak nie ma, to kto nie próbuje, ten nie pije szampana. Pamiętajcie. No i bierzecie, wybieracie i download. Czekacie. O, już tyle reklam. No to są moje stare pliki, to są właśnie to, co chciałem wcześniej, zapomniałem usunąć. No i teraz nie wiem, jak mam to pokazać, chwilę. Czekaj. O, zrobimy tak. I teraz wybieracie sobie wersję. W moim przypadku jest to 1.12.2. I nie możecie wcisnąć przeglądaj mody, ani to, tylko dodaj własne mody. I teraz otworzy wam się, już chwileczkę. Teraz wam się otworzy pewna magiczna strona. Inaczej mówiąc, wiecie co, no po prostu otworzy się Explorer. No właśnie. No i to mi się coś nie pokazuje całości. Ale jak mamy, to po prostu musimy sobie wejść w pobrane, albo tam, gdzie plik, albo wejdziemy sobie w Chroma, ja już to... Musicie po prostu przynieść plik, skopiować, zależy. O. I od razu, jeżeli... O, znowu by się wyłączyło. Jeżeli już skopiowaliście, macie Waystones, na przykład Waystones, to to już możemy zamknąć. Oraz, tak jak mówiłem, oraz... Przepraszam, katar. I od razu na Featherze mamy własny mod Waystones. Waystones. No i teraz to formalność. Bierzecie graj, musicie sprawdzić wersję. A poza tym możecie też zobaczyć, jeżeli będziecie tutaj wybierali, to wam pisze Fabric, czy też Forge. No i klikacie odpal. I czekacie. A podczas gdy czekamy, Dziękuję wam bardzo za aż tak duże wyświetlenia pod moim filmem z tego, wiecie, z Doomsdayów, jak pokazywałem wam poradnik, jak pobrać Doomsdaya. Nie wiedziałem, że będzie tak dużo i dużo osób. No i po prostu wam dziękuję, bo to mi i za 12 lajków to mi bardzo pomaga w rozwoju. I 28 subskrybentów. Teraz będą problemy. Najmana. Zaraz zobaczycie, jakie problemy. Bo tak wygląda odpalanie feathera na wersji starszej niż jeden <clears throat> któryś tam. O! No nie, no to... O, teraz dobrze weszło. Tylko tu muszę zmniejszyć. Dobra. I teraz jednoosobowy. No i co my możemy tu no po prostu napiszemy na odcinek. I żeby sprawdzić, czy działa, po prostu wchodzimy, na przykład najlepszą opcją będzie stworzenie nowego świata. Bo chyba inaczej się nie da. Chyba, że nie wiem. No jak jesteśmy, <clears throat> to na przykład jeżeli mamy na przykład to takie, wiecie, takie inne, to o, mi się na przykład wgrały. Chyba, że to się da sprawdzić. A, możecie sobie jeszcze wejść tutaj w oryginalną stronę pauzy. I mod options. I tutaj też macie Waystones. W ogóle, jak ktoś chce się bawić w prawdziwe życie, to można. NWM, NWM, NWM. Is global. Nie. O. NWM is global. Co to jest? Tu napiszemy NWM też is global. <clears throat> Ej, to jest teleporterka.
Na przykład sobie damy tutaj. A i na przykład tutaj napiszemy NWW, NWMWW. O, to może być się teleportować. Ale fajnie. <clears throat> No i takim miłym akcentem, nie umiem tego mówić. Takim miłym akcentem właśnie kończymy. Zostawcie łapę. Przecież miałem nie... Dobra, koniec, pa!